Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj sobie zrobimy od tak naprawdę pięciu znów złotych do kosy. Drugie podejście, znów się staramy z niskiego budżetu zrobić dzisiaj koskę. Jak to, to odcinek do są skiny, trzy teczki dzisiaj do zgarnięcia. Łapka w górę, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć, łapka w górę, subik, komentarz i fajnie by się bili na stronę z kodem ELZARD, ale nie jest to oczywiście wymagane. Pamiętajcie o trade linku, kodzik ELZARD daje wam na start dwa złote i dziesięć groszy, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście, dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, mnóstwo metod płatności. Dodatkowo macie tutaj też, też daily case, możecie sobie codziennie za darmo otwierać skrzyneczkę, więc polecam. I jakby tego jeszcze było mało, jak doładujecie z moim kodem dziesięć ziko, to wbijacie automatycznie do dwóch konkursów, będzie ich więcej, ale wszystko powygrywaliście praktycznie ostatnio, dużo osób wygrało, jeszcze dwa zostały. E, przy każdym doładowaniu wbijacie do ich dwóch, więc lepiej zawsze zamiast pięć dych doładować to dwa razy, znaczy pięć razy po dziesięć i spróbować któryś z tych dwóch skinów zgarnąć. Jest jeszcze na to szansa spora, więc co? E, co odcinek do są skiny, zapraszam na inne odcinki, daily case'ik, a my co? Przechodzimy do filmu. Mm, lećmy więc pięć złotych do kosy, no coś niebywałego i coś naprawdę, coś co bym chciał zrobić, wiadomo, coś co bym chciał osiągnąć i co bym chciał, żeby siadło. Oczywiście jest to bardzo ciężkie wyzwanie, ale popróbujemy, ale popróbujemy, bo wiecie, zawsze próbując, e, można, można, może coś się uda uzyskać, może coś się uda uzyskać, ale spróbujemy, spróbujemy. Dobra, bot Emily, bot Isamu, kreweta w... Oj, dobry, tu ma drop już na starcie. Raczej na low case tutaj nie wrócimy do tej bitwy, bo low case nie ma aż takich super skinów, żeby tutaj no wrócić. No, ale ładnie, ładnie, ładnie. I siedemnastka praktycznie, no szesnaście e, z piątki zgarnął. No tak, minimum właśnie chcielibyśmy piętnastkę, żeby zgarnąć z tej pierwszej bitwy, a dwadzieścia byłoby przyjemne. No dwadzieścia byłoby już przyjemne, z dwudziestki na luzie można zrobić kostkę, więc tak naprawdę piątka, dwudziestka, siedemdziesiątka i na przykład stówka, znaczy siedemdziesiątka i na przykład kosa jest jak najbardziej tutaj do zrobienia. Cztery winy, no. No to wiadomo, ciężkie, ale jak najbardziej, jak najbardziej do zrobienia. Trzy w sumie lepsze też, też by mogły się skończyć już kosą, więc jest to do zrobienia, ale jest to ciężkie. To tu bitwa trzydzieści złotych z pięciu. No, tu ładnie poleciało, ładnie. Tak się nawet nie skupię na tej bitwie. Zróbmy jeszcze raz taką samą i polecimy też trochę innych bitew. Chociaż te póki coś siadają. Póki co możemy nawet został przy tych bitwach, póki dobrze wychodzą, bo tu mamy jak najwięcej budżetowo wyjść. Więc no... Nie najgorsza jest ta bitwa, nie najgorsza. Mroczno skrzydło to raczej zdominuje. No ciężko, że ta bitwa będzie, ta będzie, ta będzie raczej mała. I ciężko, żeby jakiś super profit z niej był. No właśnie, o tym mówię. Jedenastka, dobra. Zmieńmy troszkę. Dajmy sobie na cztery te low case'y, a co tam nam szkodzi? Cztery low case'iki. Niech będą, niech będą. I spróbujemy w taki sposób coś tutaj zdziałać. Isamu, Michael i dajmy sobie tutaj jeszcze Alexa. Dobra, i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Petka Walencja. O, nawet nie taka tania ta Petka Walencja. Palnik tutaj Burnera. Mm, dobra, nie leci źle, nie leci naprawdę źle. Leci dobrze, tylko teraz wyprzedzić tutaj bota Michała by się przydało, ale ciężko, skubańcowi jak dobrze dropi. No, trzeba powiedzieć, że dobrze, dobrze naprawdę mu dropi. I mamy... No ładna bitwa, ładna. Dwie dyszki z pięciu to spoko. Dobra, zmieniamy skrzynki. Nowe, nowe bitwy. Medium i indirect. Coś takiego lecimy teraz. Kolejna próba, kolejne podejście, tylko tym razem w troszkę inny, w troszkę inny sposób. Tak więc spróbujmy. Dobra, dodajmy sobie tutaj bociki. Dodajmy sobie Isamu, dodajmy sobie Michaela, dodajmy sobie bota Alexa. Halo, bot Alex? Dobra, jest. Lecimy. Dżun, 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 dżun. Dun, dun, dun. I samo póki co widzę, że wychodzi na prowadzenie mocno, ale jeszcze jest szansa wrócić na luzie. Okej, ile ten rewolwer? Nie, nie aż tak dużo. Ej, dobra, ta bitwa, ta bitwa jest fajna. Robimy tą bitwę, męczymy tą bitewkę i może z niej, no kurczę, dzisiaj ciężko. Dzisiaj widzę, że ciężary będzie z tej piątki zrobić jakąś kostkę, no to będzie naprawdę, naprawdę ciężko coś tutaj zdziałać. Ale spróbujmy, tak? Zawsze warto próbować i może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie. No okej. Pierwszy rol taki o. O! Dobra, mamy tą bitwę. Piętnastka, dobra, nie jest najgorzej, piętnastka. I możemy się z piętnastki coś bardziej już tutaj pobawić. Może dodalibyśmy tego no, tą nową skrzynkę i indirect i low case. Albo po prostu... Nie, tak, to tak. Tak, no. Dwa low case'y i ta nowa. Dobra, no tutaj musi nam pierwsza skrzynka oddać, bo te low case'y już nie nadrobią, jak nam fajnie odda, więc tak naprawdę fajnie było, jakby właśnie pierwsza skrzynka tutaj zrobiła Robotaju. Jakby pierwsza skrzynka zrobiła Robotaju, byłoby e, super. No nie, nie, bo to Adrian. No chyba pierwsza skrzynka dzisiaj nie zrobi Robotaju, niestety. No, ciężary, ciężary. No cóż widzowie, w dzisiejszym odcinku to było tyle, ale tak na dwie bitwy sześćdziesiąt pięć, naprawdę ładnie. No i co, zapraszam na inne odcinki z C S G O Skins, link do strony w opisie, trzymajcie się, cześć, cześć.